W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku najlepiej sprzedającym się samochodem w Stanach Zjednoczonych był elektryk. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym, dwa lata później, największym producentem aut w tym kraju był producent samochodów elektrycznych. Na początku dwudziestego wieku elektryki były taksówkami w Nowym Jorku i Londynie, między innymi. Jeździły też jako wozy strażackie w Berlinie. Byli więc tacy, którzy wieszczyli im wielką przyszłość. Co poszło nie tak? Pod koniec dziewiętnastego wieku wielkie miasta zachodniego świata mierzyły się z wielkim problemem. Tym były konie. Wykorzystywano ich tak wiele, że na ulicach tworzyły się gigantyczne korki. To z ich powodu Londyn zbudował pierwsze na świecie metro, które miało przyspieszyć poruszanie się po wiecznie zablokowanym mieście. Ale nie był to jedyny problem, który się z tym wiązał. Innym były zanieczyszczenia. Tak, zanieczyszczenia. Dokładnie te zanieczyszczenia, które zwierzęta zostawiały na ulicach. Wszędzie leżał nawóz, a miasta śmierdziały. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku The New York Times pisał na przykład tak. W zatłoczonych miastach można mieć opory wobec zwiększania liczby zwierząt i jeszcze większego wykorzystywania ich usług. Jednym i na pewno nie najmniej ważnym powodem posiadania takich oporów są odchody zwierząt, z powodu których brud uliczny staje się wyjątkowo obrzydliwy. Ulice, szczególnie te, które mają szyny, są bez przerwy pełne nawozu. Alarmowano w ten sposób, że koni w miastach już jest tak dużo, że nie zmieści się więcej. Wyliczano nawet zgony związane z chorobami związanymi z zanieczyszczeniami powodowanymi przez te środki lokomocji. Dokładnie chodziło o te choroby, które były związane z muchami i były przenoszone przez muchy, które z powodu wszechobecnych odchodów także były wszechobecne. W samym Nowym Jorku liczbę ofiar zanieczyszczeń szacowano na około dwadzieścia tysięcy ludzi rocznie. Wskazywano, że problemem są także wypadki, ponieważ liczba ludzi tratowanych przez konie była duża i stale rosła. I z tych powodów namawiano oczywiście, by jak najszybciej znaleźć jakieś nowe rozwiązanie, którego upatrywano w technologii. I wtedy pojawił się samochód. I uznano, że to będzie doskonała odpowiedź na ekologiczne problemy ówczesnego świata. Problemy, o których powiedziałem, zachęcały wynalazców do prac nad nowymi pojazdami. Robili to bardzo chętnie, ponieważ problem był tak duży, że wiadomo było, że popyt na rozwiązanie będzie bardzo duży, a duży popyt to wiadomo, ogromne pieniądze. Wynalazcy sięgali wtedy więc po różne technologie. Ostatecznie, jak wiemy, wygrał silnik benzynowy, ale na przełomie wieków dziewiętnastego i dwudziestego wcale nie było to pewne. Nie brakowało wtedy na przykład zwolenników wykorzystania pary. I do powozów montowano silniki parowe. Z tymi był jednak taki problem, że były dość awaryjne i wyjątkowo trudne w obsłudze. Do tego powozami wyposażonymi w silnik parowy jeździło się mało przyjemnie. Zupełnie inaczej było jednak z drugim największym rywalem benzyniaków – z samochodami elektrycznymi.
Te początkowo cieszyły się bardzo dużą popularnością i jeszcze w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku najchętniej kupowanym samochodem w Stanach Zjednoczonych był elektryk. Produkował go pan Pope, właściciel fabryki, który dorobił się na produkcji rowerów. Ale widząc, że zainteresowanie rowerami w Stanach Zjednoczonych spada, a jednocześnie rośnie zaciekawienie nową technologią, postanowił spróbować z autami. I we wspomnianym tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku jako pierwszy na świecie zaprezentował masowo produkowany samochód elektryczny. Ważył około dziewięćset kilogramów i osiągał zawrotną prędkość dwudziestu czterech kilometrów na godzinę. Korzystał z zestawu czterech baterii kwasowo-ołowiowych, które można było ładować z normalnej sieci elektrycznej. Bez trudu przewoził dwie osoby i okazał się ogromnym sukcesem. Zaledwie dwa lata później z fabryk Pope'a wyjeżdżało około połowy wszystkich produkowanych w Stanach Zjednoczonych samochodów. Elektryki były czystsze i wygodniejsze od ówczesnych benzyniaków, więc sięgano po nie bardzo chętnie. Szczególnie chętnie robiły to kobiety. Uważano, że jest to doskonały samochód dla pań, a z czasem zaczęto go nawet w ten sposób reklamować. Powodów było kilka. Po pierwsze, te spalinowe odpalano wtedy nie z pomocą stacyjki i kluczyka, ale korby. By zakręcić taką korbę potrzeba było sporo siły i uważano, że większość pań sobie z tym nie poradzi, a w każdym razie będzie miała problemy. Po drugie, zasięg elektryków był ograniczony, co miało dawać mężom poczucie kontroli nad tym, gdzie są ich żony. Mówiono o tym zupełnie otwarcie, zachwalając ten atut między innymi w magazynach motoryzacyjnych. Po trzecie, elektryki były zdecydowanie mniej awaryjne, co jest oczywistym atutem. Doceniali to wszystko nawet fachowcy i Henry Ford wolał żonie Klarze kupić samochód elektryczny, niż dać jej model T z własnej fabryki. Sam zresztą też próbował stworzyć niedrogi pojazd elektryczny dla mas i zawiązał w tym celu nawet spółkę z Thomasem Edisonem. Nic z tego jednak nie wyszło, ponieważ wynalazcy nie udało się opracować wystarczająco dobrych baterii, jednocześnie tanich i zapewniających duży zasięg auta. Samochodami elektrycznymi jeździły wtedy nie tylko kobiety. Dość popularne były także elektryczne taksówki. Pod koniec dziewiętnastego wieku w Londynie ruszyła sieć Berczy Electric Cab, która jednocześnie na ulicę wysyłała nawet siedemdziesiąt pięć samochodów. Te miały od trzech i pół do ośmiu koni mechanicznych, od do, bo wszystko zależy od tego, do jakiego źródła zajrzeć, i osiągały prędkość dziewiętnastu kilometrów na godzinę. I tak niezłą, kiedy wziąć pod uwagę, że samochód wyposażony w silnik o mocy kilku koni mechanicznych potrzebował baterii, która ważyła siedemset jedenaście kilogramów. Usługa była dość popularna wśród Londyńczyków, którzy ze względu na charakterystyczny dźwięk nazywali te taksówki kolibrami. Ale przepadła już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku ze względu na szybkie zużywanie się samochodów. A zużywały się szybko dlatego, że były bardzo ciężkie i między innymi ówczesne opony nie dawały sobie rady z tak dużą masą. Był też Elektrobat, który był na dobrej drodze do podbicia Nowego Jorku. Samą sieć założono w Filadelfii, ale później rozwijano przede wszystkim w największym mieście wschodniego wybrzeża Stanów Zjednoczonych. Swój wzrost zawdzięczała przede wszystkim temu, że rozwiązała problemy z zasięgiem. Zamiast co chwilę ładować auta, kierowcy po prostu regularnie zjeżdżali do bazy, gdzie czekały na nich naładowane baterie.
Wymieniano całe baterie i samochody niemal natychmiast wracały na ulicę. W szczytowym momencie w samym Nowym Jorku jeździło prawie siedemdziesiąt elektrycznych taksówek tej sieci. Przejęła ją wtedy grupa finansistów, która na jej bazie stworzyła firmę Electric Vehicle Company, największego producenta samochodów w całych Stanach Zjednoczonych w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. A jeszcze w tysiąc dziewięćsetnym roku w U S A sprzedawano więcej aut elektrycznych niż spalinowych. Z kolei w tysiąc dziewięćset ósmym roku Berlin zamówił elektryczne wozy strażackie. Zrobił to, ponieważ szef miejskiej straży pożarnej chciał zrezygnować z koni, a uważał, że benzyniaki nie są wystarczająco niezawodne. Wszystko wyglądało więc dobrze i elektrykom wieszczono naprawdę wielką przyszłość. Co zatem poszło nie tak? Coś, co wciąż brzmi bardzo znajomo. Po pierwsze, zasięg tych samochodów był niewielki. Korzystano z baterii kwasowo-ołowiowych, więc bez ładowania przejeżdżały maksymalnie około trzydziestu mil. Po drugie, dużym problemem był czas ładowania, który bardzo uprzykrzał korzystanie z samochodów elektrycznych. O wiele łatwiej było wlać do baku benzynę lub alkohol, bo i na nim wówczas jeżdżono. Po trzecie, ówczesne elektryki nie za bardzo radziły sobie poza miastami, ponieważ miały trudności z pokonywaniem wzniesień i zdarzało się, że trzeba było je pchać pod górę. Nadawały się więc do jeżdżenia po miastach, ale w trasę nie za bardzo. Nie pomógł im także chybiony marketing, z czasem utożsamiono je bowiem z samochodami dla kobiet, a te stanowiły wtedy zaledwie kilka procent kierowców. Producenci samochodów spalinowych celowali raczej w grupę mężczyzn, o wiele liczniejszą. Robiąc to bardzo skutecznie, bo sprzedając im moc, warkot silnika i coraz większą szybkość kolejnych modeli samochodów. Kiedy Ford opracował metody masowej produkcji i wypuścił niedrogi model T, było pozamiatane i elektryki zniknęły z rynku na wiele lat. Na dobre wracając dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, kiedy pojawił się koncepcyjny Impact. Napędzany dzięki kwasowo-ołowiowym bateriom samochód, który rozpędzał się do blisko trzystu kilometrów na godzinę. Jego osiągi zaimponowały szefostwu General Motors, które postanowiło przyjrzeć się możliwościom sprzedaży aut elektrycznych i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku wypuściło E V jeden. Niewielkie coupé o zasięgu, zależnie od wersji, od około stu do nawet dwustu kilometrów i mocy około stu trzydziestu siedmiu koni mechanicznych. Samochód był testowany w Kalifornii i cieszył się tam sporą popularnością. Zainteresowanie jednak nie pomogło i projekt dość szybko zamknięto. General Motors tłumaczyło to nieopłacalnością inwestowania w samochody elektryczne, ale zewnętrzni obserwatorzy zwracali raczej uwagę na niechęć do robienia konkurencji modelom spalinowym, ze sprzedawania których żyła ta potężna korporacja. Często wskazując przy tej okazji na marketing. Do samochodów elektrycznych zachęcano bowiem odwołaniami do ekologii i tego, że są bardziej zielone i czystsze, co samo w sobie nie byłoby problemem, gdyby nie to, że robiła to korporacja żyjąca ze sprzedaży aut spalinowych, które w tym kontekście zaczynały wyglądać na gorsze. Ponoć zorientowano się, że promowanie nowej technologii uderza w starą, która zapewniała morze pieniędzy i zdecydowano się zrezygnować. Okazję wypatrzyli jednak innowatorzy, którzy nie mieli takich ograniczeń. Do tego na przełomie wieków upowszechniły się baterie litowo-jonowe, co znacząco zwiększyło możliwości konstruktorów elektryków.
Dzięki temu baterie stały się bowiem jednocześnie lżejsze i pojemniejsze. I wkrótce pojawił się bezpośredni poprzednik Tesli, T zero. Ten sportowy prototyp miał już blisko pięćset kilometrów zasięgu, do setki przyspieszał w trzy przecinek sześć sekundy i rozpędzał się do dwustu trzydziestu kilometrów na godzinę. A także oczarował założycieli Tesli, którzy oparli na nim konstrukcję swojego Roadstera. Ten świetnie wyglądał, bardzo dobrze jeździł i odczarował samochody elektryczne dla odbiorców. Co było dalej? Wiecie doskonale. Elektryki mają swoich gorących zwolenników i równie zaangażowanych przeciwników. Co wynika zapewne z tego, że choć mają wiele atutów, to nie nadają się dla wszystkich kierowców. Nie tylko ze względu na wciąż wygórowane ceny, ale też to, jak różni ludzie użytkują swoje auta i do czego ich potrzebują. Mimo to wiele osób przekonuje, że przyszłość na pewno należy do samochodów elektrycznych. Ale czy tak jest naprawdę? Co myślicie? A czy samochody elektryczne mogą zbawić świat? O tym przeczytacie w książce Odwołać katastrofę.